W naszym klimacie ogrzewanie to konieczność i choć przez zmiany klimatyczne jest coraz cieplej, to jednak do gorących Włoch czy Grecji nam jeszcze daleko. A mimo że zużywamy mniej energii na ogrzewanie, to jest ona coraz droższa. Obecnie na rynku dostępnych jest wiele rozwiązań grzewczych, od tradycyjnych pieców węglowych przez piece olejowe czy gazowe, aż po różnego rodzaju ekologiczne rozwiązania, tak jak na przykład pompy ciepła. Lista jest długa, a możliwości wiele, ponieważ dochodzą do tego różnego rodzaju rozwiązania hybrydowe. Mam na imię Jacek i w dzisiejszym odcinku omówimy sobie te najbardziej popularne typy ogrzewania, ale zanim do tego dojdzie, to zasubskrybuj ten kanał, aby nie ominęła Cię żadna ważna informacja z branży budowy domów. Ogrzewanie domu to chyba najkosztowniejsza ze wszystkich instalacji, zarówno pod względem montażu, jak i eksploatacji. Nie da się wybrać idealnego sposobu, każdy ma swoje wady i zalety, jednak dobór odpowiedniego typu ogrzewania to bardzo ważna sprawa, ponieważ sezon grzewczy trwa w naszym kraju praktycznie pół roku. Rozwiązań na szczęście nie brakuje i decydując się na chyba najbardziej tradycyjne rozwiązanie, czyli wodne, to zanim zdecydujemy o tym, jaki typ kotła chcemy zastosować, to musimy wybrać, w jaki sposób ciepło będzie rozprowadzane. Mamy tutaj do wyboru ogrzewanie podłogowe, ścienne, sufitowe oraz tradycyjne grzejnikowe. Jest to decyzja o tyle ważna, że wymiana kotła jest dużo prostsza niż na przykład zamiana grzejników na ogrzewanie podłogowe i odwrotnie, bo taka modernizacja wiązałaby się z gruntownym i kosztownym remontem. Grzejniki ścienne bez żadnych problemów formalnie działają ze wszystkimi typami kotłów, ale nie zaleca się ich w wypadku zastosowania pompy ciepła, bo tradycyjne kaloryfery najlepiej działają przy temperaturze zasilania pomiędzy 55 a 75 stopni Celsjusza, a dla pompy jest to za dużo, bo zazwyczaj ciężko jej się rozkręcić na więcej niż 50 stopni, a utrzymać taką temperaturę to chyba mało który model potrafi. Dlatego przy zastosowaniu pompy ciepła lepiej wybrać ogrzewanie podłogowe lub ścienne. Dla tych rozwiązań temperatura zasilania nie przekracza 40 stopni Celsjusza. Ogrzewanie podłogowe ma też swoje wady, bo na przykład podłogówki nie da się zasilić bezpośrednio z kotłów węglowych, bo tam temperatura jest za wysoka i konieczna wtedy jest instalacja układu mieszającego, który obniży temperaturę wody poniżej 55 stopni, a to już tak naprawdę podwójna robota. No bo żeby nie mieć sauny w pokojach, to temperatura podłogi nie może być zbyt wysoka. Ogólnie zakłada się, że w pokojach podłoga powinna mieć nie więcej niż 29 stopni Celsjusza przy dużym mrozie. Maksymalna temperatura w umiarkowanych warunkach takiej podłogi to jakieś, uśredniając, 24-26 stopni. Wszystko zależy od samego domu, jak i preferencji użytkowników. Współczesne domy są coraz bardziej energooszczędne, jednak pomimo tego, że ogrzewanie podłogowe oddaje ciepło na całej powierzchni pomieszczenia, to utrata ciepła przy ścianach zewnętrznych, a w szczególności przy dużych oknach będzie znaczna. Rozwiązanie tego problemu jest montaż w pobliżu takich miejsc grzejników kanałowych. Pomoże to zrównoważyć temperaturę w pomieszczeniu, jeśli planujemy wykorzystanie w swoim domu dużych przeszklonych powierzchni, które są ostatnio bardzo modne, zwłaszcza jeśli masz za oknem fajny widok. Grzejniki ze względu na swoją widoczność stanowią po części element wystroju wnętrz, dlatego wybierając je trzeba pomyśleć o tym, jak będą komponować się z innymi elementami, żeby najzwyczajniej nie szpeciły nam wnętrza. Problem masz oczywiście z głowy, wybierając ogrzewanie podłogowe, ale decydując się na podłogówkę, to w tym przypadku należy jednak zastosować końcową powierzchnię, która dobrze oddaje ciepło, a w zasadzie pozwala przenikać grawitacyjnie w górę przez warstwę, po której chodzisz. Świetnie tutaj sprawdzają się przede wszystkim płytki kamienne oraz ceramiczne. Można również zastosować dość cienki parkiet albo panele, bo materiały drewniane teoretycznie, no i w sumie formalnie, ograniczają przenikanie ciepła, ale jeśli weźmiemy to pod uwagę już na etapie projektu i zadbamy później o fachowe wykonanie i odpowiednie zagęszczenie rurek w tej podłogówce, no to raczej nie mamy się czym martwić i wszystko będzie działać prawidłowo. Oczywiście wykluczone są grube dywany czy wykładziny, no bo zablokują one przenikanie przez podłogę ciepła. Jeśli zaś zdecydujesz się na ogrzewanie ścienne, to będziesz mieć po prostu zimną podłogę i tutaj dywany <laughs> będą jak najbardziej wskazane. Można również połączyć oba sposoby rozprowadzenia ciepła, stosując zarówno grzejniki, jak i ogrzewanie podłogowe. Na przykład na parterze podłogówka, a na piętrze w sypialniach, gdzie planujemy mieć niższą temperaturę do spania, dać grzejniki, które to na przykład przy pompie ciepła i tak nie będą zbyt gorące. Alternatywę dla klasycznej podłogówki stanowi elektryczne ogrzewanie płaszczyznowe. Jest to proste rozwiązanie, które wystarczy jedynie podpiąć do prądu. Specjalne maty lub przewody zatapia się w warstwie kleju do płytek, a folie grzewcze układa pod panelami. Takie rozwiązanie można zastosować w całym domu albo na przykład tylko w jednym pomieszczeniu. Zastosowanie ogrzewania elektrycznego w całym domu to jednak kosztowna sprawa, dlatego najczęściej używa się go jedynie w części, na przykład w łazienkach lub pomieszczeniach dobudowanych do domu w innym czasie, do których na przykład nie było możliwości podpięcia się już do zainstalowanej wcześniej podłogówki. A jaki kocioł do ogrzewania wybrać? No, zanim w ogóle zaczniesz myśleć o wyborze kotła, to lepiej zerknij do miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, który bardzo często ogranicza Ci pole wyboru, bo określone są w nim dopuszczalne sposoby ogrzewania, które możesz wybrać. Ogrzewanie domu za pomocą paliw stałych, takich jak węgiel kamienny, ekogroszet czy pelet drzewny, de facto w Polsce są jeszcze bardzo popularne.
Taki kocioł montuje się najczęściej w domach, które nie mają możliwości podpięcia do sieci gazowej. Sposób ten niezbyt ekologiczny, no i wymaga regularnych przeglądów, jednak siłą rzeczy jest jednym z najtańszych. Nowoczesne kotły tego typu są dość zautomatyzowane, jednak w roli użytkownika leży chociażby usuwanie popiołu, uzupełnienie zapasów opału w podajniku oraz czyszczenie samego pieca, a więc nie jest to takie coś totalnie bezobsługowego. Metodą, którą stosuje wielu użytkowników w swoich domach, jest ogrzewanie gazowe. Jest to wygodna, ale za to nie najtańsza metoda, zwłaszcza przy niespokojnej sytuacji geopolitycznej. Ale jeśli dbasz o przeglądy, to tego typu piece są praktycznie bezobsługowe. Jest to rozwiązanie w miarę ekologiczne, choć już chodzą słuchy w Unii Europejskiej, żeby i te piece zacząć wymieniać i ich zakazać. Wadami gazu są zazwyczaj duże koszty podłączenia do gazociągu, ceny samych kotłów oraz niespodziewane podwyżki cen wcześniej wspomnianego gazu. Ale jest to dobre rozwiązanie dla tych, którzy przedkładają własny komfort nad koszty, bo żyjesz jak w bloku, a mieszkasz w domu. Jeśli zaś w Twoim domu nie można zamontować instalacji gazowej, to dobrym rozwiązaniem może okazać się ogrzewanie olejowe. Jest to równie łatwe w obsłudze i nie trzeba poświęcać mu dużej ilości czasu. W tym typie kotła olej dostarczany jest do palnika przy pomocy pompy oraz specjalnych przewodów. Nadmiar oleju, który nie jest wykorzystany, trafia z powrotem do zbiornika, się po prostu przelewa. Metoda ta nie jest w pełni ekologiczna, nie jest też tania. Zaletą jest łatwość obsługi oraz duża dostępność paliwa. No i taki zbiornik z olejem możesz sobie postawić wszędzie, jeśli nie masz na przykład możliwości przyłączenia do gazu czy innych źródeł ciepła. Podobnie też sprawa wygląda w przypadku ogrzewania typowo elektrycznego i nie mówię tu o pompie ciepła, która też jest na prąd, ale raczej o tradycyjnym przekształceniu prądu na ciepło. Jest to kosztowny sposób, ale ta metoda zdecydowanie lepiej sprawdzi się w przypadku małych domków, gdzie nie będzie to za bardzo obciążać domowego budżetu. Taki budynek również musi posiadać dobrą izolację termiczną, żeby to rozwiązanie było wydajne. Należy również pamiętać, że przerwy w dostawie prądu przełożą się na brak możliwości ogrzewania, a więc jedyną zaletą w przypadku systemu elektrycznego jest komfort użytkowania typu włącz, wyłącz. Pompa ciepła to na obecną chwilę dość ekologiczne rozwiązanie, które jest bardzo popularne w ostatnich latach. Czerpie ona formalnie energię z wody, gruntu lub z powietrza, bo wymusza przepływ ciepła z miejsc o niższej temperaturze do miejsca o wyższej temperaturze. Dzięki temu generuje dużo więcej ciepła niż pobiera prądu na przeprowadzenie tego procesu. Sama instalacja to dosyć duży wydatek, jednak koszty eksploatacji są praktycznie najniższe ze wszystkich rozwiązań. Minusem może być lekki hałas lub drgania, jeśli zamontujesz ją zaraz za ścianą w sypialni. Nie jest to jakieś super głośne, ale osoby wrażliwe mogą mieć problem z zaśnięciem w zimne noce, jeśli taka pompa będzie po prostu pracować na maksymalnej mocy, dlatego raczej nie montuje się jej bezpośrednio na ścianie i najlepiej po przeciwnej stronie domu niż sypialnia. To w pełni załatwia sprawę. Poza tym rozwiązanie to lepiej sprawdzi się w przypadku domu małej i średniej wielkości. Jest to jednak system, który nie emituje zanieczyszczeń, nie wymaga obsługi i jest przyjazny dla kieszeni użytkownika. Tak więc wybór odpowiedniego systemu ogrzewania zależy od wielu czynników, takich jak dostępność paliwa, koszty eksploatacyjne, efektywność energetyczna i ekologiczne aspekty. Warto rozważyć różne opcje i skonsultować je z profesjonalistami, aby wybrać najdogodniejsze rozwiązanie dla danego domu. Pamiętaj też, że w przyszłości coraz większy nacisk będzie kładzony na ekologiczne źródła energii, takie jak pompy ciepła czy biomasa, które mogą pomóc w zmniejszeniu śladu węglowego i kosztów eksploatacji naszych domów. Pamiętaj też o subskrypcji i dzwoneczku, aby nie przegapić kolejnego odcinka. No i do zobaczenia na budowie.